My3miasto.pl. To wszystko między nami.
A Kościół jest rzeczywistością jak każda inna. Jeżeli mi mówisz, że księża mają dzieci, to ja cię pytam, okej, jakie masz dowody poza tym poczuciem, że wszyscy księża mają dzieci albo większość?
W jaki sposób Kościół może przyciągnąć do siebie młodych ludzi? Czy na przykład duszpasterstwo internetowe mogłoby pomóc?
Myślę, że to mogłaby być jedna z form, tylko oczywiście ze świadomością, że duszpasterstwo, znaczy, że w internecie nie da się załatwić wszystkiego, dlatego że w kościele jednak osiową, najważniejszą sprawą jest spotkanie. Spotkania w internecie się nie urządzi, żebyśmy, nie wiem, jak chcieli, można się komunikować przy pomocy słów czy obrazów, ale to nie będzie spotkanie. Nie fetyszyzowałbym też takiej myśli, że oto Kościół musi jakoś specjalnie zabiegać o młodych ludzi, bo ci... Tak, no jasne, Paweł II mówił, że młodzież, prawda, jest tutaj naszą przyszłością. I o młodych i starych powinien zabiegać, i o dzieci, i o starców, a jeszcze lepiej by było, żeby to oni zaczęli zabiegać o Kościół i żebyśmy spróbowali tak ten Kościół zrobić, żeby to właśnie ludzie do niego przychodzili, bo myślę, że to jest wykonalne.
Powiedział pan, że Kościół zabija stereotypowość. W jaki sposób można to zmienić?
To, co z tym można zrobić, to przede wszystkim uświadomić sobie, że jeżeli ja myślę o kimkolwiek albo o czymkolwiek w kategoriach stereotypu, to mam jakiś kłopot sam ze sobą najpierw, dlatego że to jest niegodne myślącego człowieka stosować stereotypy. To jest po prostu nie przystoi. Powinniśmy też spróbować może włożyć trochę więcej pracy w to, żeby się z tym kościołem zapoznać i rzeczywiście zobaczyć, jaki on jest, a nie tylko bazować na jakichś opiniach zasłyszanych, przeczytanych albo na tym, że ktoś słyszał, że jakiś ksiądz się niemoralnie prowadzi i w związku z powyższym od tej pory ogłasza swój wielki rozwód z Jezusem, Maryją i Benedyktem XVI. I nawet jeżeli to ktoś robi źle, to powinienem się zastanowić, czy ja stosuję wobec niego te standardy, które chciałbym, żeby stosowano wobec mnie. To jest proste jak konstrukcja.
Czy uważa pan, że tacy prowokatorzy jak Wojciech Cejrowski są Kościołowi potrzebni?
Trudno jest mi ocenić, dlatego że ja mogę się z Wojciechem Cejrowskim nie zgadzać w wielu kwestiach i w wielu się z nim nie zgadzam. Natomiast nigdy nie odmówiłbym mu prawa do działania w tym kościele, do funkcjonowania w nim i do prezentowania w nim swojej wrażliwości, która nie jest moją wrażliwością, ale dostatecznie długo już w tym kościele żyję, żeby wiedzieć, że zmieści się w nim i Wojciech Cejrowski, i ojciec Tadeusz Rydzyk, i ja się zmieszczę, i jeszcze parę innych osób, bo to jest po prostu bardzo, bardzo nieprawdopodobnie ciekawa i szeroka wspólnota.
Chciałabym się odnieść do tej sprawy z księdzem Lemańskim. O co pan tak naprawdę walczy?
Ja nic nie walczę, ja staram się tylko pokazać, że jeżeli ktoś mi tłumaczy, że wykonuje rzetelnie analizę jakiegoś problemu, to ja zadaję pytania, sprawdzam, czy rzeczywiście to zostało rzetelnie wykonane, dlatego że wie pani, to nie jest dla mnie zabawa. No, rzeczy, o których mówimy, Kościół, religia, wiara, wszystko co z tym związane, to dla mnie są sprawy życia i śmierci. To nie jest kolejny publicystyczny temat, który wpadnie na okładkę i z niej spadnie. Więc jeżeli ktoś mówi bardzo twarde i rzeczowe, jego zdaniem, rzeczy na temat Kościoła, to ja mówię, sprawdzam, pokaż mi, czy to jest prawda. Ksiądz Lemański no, włączył się w... Mam wrażenie, że się dał wykorzystać po prostu. Najpierw dał się wykorzystać do opowiadania, czy jakby do firmowania sobą nierzetelnego tekstu, a później do takiej dość prostej zemsty na mnie, Którą jak widać nie traktuje z jakąś nie wiadomo jaką rozżaleniem, czy się nie skarży, tylko po prostu z uśmiechem, bo mnie to rozbawiło, że można w tak banalny sposób mścić się na byłym koledze z pracy, publikując okładkę i wkładając to, co się chce powiedzieć na jego temat w formę, że wszystko to mówi ksiądz Lemański. Współczuję jakoś księdzu Lemańskiemu. Myślę, że to jest fajny facet i dobry ksiądz. Natomiast chyba w tych kontaktach z mediami ostatnio jakoś się pogubił. Ile my mamy i w rozmowie o polityce, i w rozmowie o biznesie, i w rozmowie o życiu społecznym, i o religii.